Który miód można określić mianem króla miodów? Bo tu trwają walki. Lipowy czy spadziowy?
Nie pokusiłbym się o tego typu odpowiedź, ponieważ w zależności od naszego smaku często dobieramy sobie indywidualnie miód według naszego żądania, naszego smaku. Także nie, tutaj bym nie kwalifikował. Chciałbym natomiast, jeżeli pozwoli pan, wspomnieć parę słów o tym, co w tym miodzie, co w tym złotym płynie, co w tym miodzie jest niepowtarzalnego.
Przed chwilą mówił pan, że ponad trzysta składników różnych.
Tak. I właśnie chciałem o nich parę słów wspomnieć, ponieważ skład miodu według aktualnego stanu wiedzy jest niepowtarzalną w przyrodzie mieszaniną substancji naturalnych. I o nich chciałbym wspomnieć, żeby sobie zdawać sprawę, że obok e, nazwy regionalnej, którą może mieć miód, co tam w tym miodzie jest, bo nazwa może być bardzo ładnie brzmieć, ale musimy mieć świadomość i wiedzę, dlaczego jest on źródłem zdrowia.